Cześć, witajcie znowu w naszym miasteczku. Właśnie tu z kolegą będziemy jechać, on już do mnie podjechał. Przed chwilą go podglądał tutaj villager, ale go wygoniłam. Na szczęście. Już się przebrał, to możemy chyba z nim jechać. Dobra, jestem. A gdzie chcesz jechać w ogóle? Jeszcze mi nie powiedziałeś, gdzie ty jesteś.
No, nie wiem, ale dobra.
Ale ja cię...
W busie czerwonym wsadzę.
Aha! No to ja jedę za tobą. Bo ja siadam gdzie indziej. Bo ja tam do busa nie mogę wejść.
No jak to?
Za dużo tych samochodów tutaj dałeś. Jak ja mam wsiąść?
No to chodź, teraz wejdź. Dasz radę?
Ojejku, nie wiem. Za dużo tych samochodów jest tutaj w tym mieście.
Odjechałem trochę.
Czekaj, czekaj, czekaj. No niby chyba... O, dobra, jest.
Dobra, jedziemy.
I gdzie jedziemy nam jeszcze powiedz? Żeby wszyscy wiedzieli, co będzie się dzisiaj działo.
No nie wiem.
Jak ty nie wiesz? Ja zawsze jak ciebie zapraszam, to wiem. No ale dobra. To się dowiemy. Uznajmy, że to będzie niespodzianka, ale ładnie, to jest fajnie, to jest w ogóle zbudowane. Jedziemy, uhu! Tylko już się nie przebieraj na ulicy, bo będą cię podglądać.
No wiem, czekaj.
Będą się na policję zadzwonić. Dziwni mieszkańcy, ale to inne miasto, to inna kultura.
No dobra.
I stoi tutaj ten. Niech się z nas nie śmieje. Ładnie ci idą te zakręty nawet. Popatrz się na mnie. Dobra, no to ruszamy.
No, jesteś jeszcze.
Bo żeśmy się zatrzymali na chwilę. Jestem, jestem, gdzie mam być?
Dobra, lecimy.
A te samochody stoją na ulicy. Zatrąb na nie.
A, wleciałem przez ścianę.
A! Jezu, co się dzieje?
Zepsuło nam się auto.
Au! Ała! Wypadłam z samochodu. Ty masz w ogóle prawo jazdy? Jak ty jeździsz?
No przez przypadek zużyłem.
No widzieliście, co on zrobił? Ręka mnie boli, chyba mam złamaną. No nie jeździ, ja z tobą nie jadę, uciekam stąd. Jezu! Ty piłeś alkohol?
Nie, Jezu Maria.
Jeździsz pod wpływem alkoholu, ja już to wiem, bo czułam, myślałam, że to tylko perfumy takie. Weź tak bokiem nie jeździ. Ja tu nie wiem, gdzie nawet jest komisariat, co ja mam zrobić? Przecież on zagraża życiu. <gasps> Goni tego gościa! Nie przejeżdżaj go! Chcesz znowu pójść do więzienia?
Kogo?
Ratunku! No prawie tego przecież osadnika przyjechał, co ty nie widzisz? To ty może masz problemy ze wzrokiem, okulary załóż.
Dobra.
Halo, policja, policja! Kurczę, nie ma tu nikogo. Widzieliście w ogóle, ten mój kolega znowu szaleje. Jak ci zaraz poszaleje.
Ktoś usiadł, villager ci usiadł na twój motor.
O nie! Może to była zemsta. Co tutaj robisz?
O, chciałem się kajnąć, nie mogę?
Nie możesz, bo ci nie pozwoliłam. Może byś się tak gościu zapytał najpierw, bez kultury.
U nas to jesteśmy dla siebie mili i pomagamy sobie, a wy nie tutejsi pewnie.
No nie jestem tutejsza, bo niedawno tutaj przyjechałam i to też tymczasowo. I tu kolejka się ustawia w ogóle.
My też się przejedziemy.
Czekaj.
Hehehe.
Ale nie zabierzcie mi go, to ma być zaraz odwieziony i ja chcę też coś za to dostać.
Pomyślimy, wiszę ci przysługę. Pa, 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 jak się tym jeździ? Chyba sobie postoję, bo nie umiem.
Nie umiesz jeździć, a jeździsz, Boże. Nie no, nie mogę z tymi się w ogóle z nimi dogadać. Ci latają, czemu wy panowie latacie?
Bo lubimy latać, mamy fajne loty, coś ci to przeszkadza?
Nie przeszkadza mi. Tylko że nie mogę na was patrzeć. Dziwnie jesteście. U nas w mieście to normalnie są jacyś ludzie, jeszcze tu dziury są. Naprawcie te chodniki, a nie...
Już lecimy. <laughs>
Dobra, teraz trzeba znaleźć kolegę, bo tutaj się zagadałam.
Ja jestem przy tym, gdzie jest mój garaż, tam. Przy moim garażu.
Boże, poczekaj, bo już tak się gęsto zrobiło. No, a co oni robią w tym samochodzie? No nie. Ej, oni ci do samochodu weszli.
No to spróbuj wygonić, albo chodź do mnie, bo tu w tym garażu mam parę samochodów i oni mi tam nie włazą.
Patrzą stąd. Dobra, poczekaj, tylko im coś powiem, co o nich myślę. Co się tak gapicie?
Bo lubimy, po to mamy oczy.
Może coś nas zaskoczy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dawaj ich tutaj, zjedz ich. Ja nie rozmawiam z nimi.
Gościu! Panie!
No, no to...
Co ty robisz?
<laughs> No siedzę sobie.
Nie siadaj na kogoś skuter!
No właśnie.
Panie, to jest mojej koleżanki, Jezu!
Przecież mi pozwoliła.
Marian! Jak cię...
<laughs> Weź go trachnij.
Dobra, a masz.
No. Ej, on nauczył się jeździć.
O, dzięki, nie wiedziałem, gdzie jest tutaj napęd, jak fajnie się jedzie. Dzięki, dzięki, niedługo wracam.
Ej, nie jedź tyłem. Zobacz, on jeździ tyłem. Ty.
Nie mogę. Chodź, dobra, idziemy na ten rower.
Nauczyłeś go jeździć.
Twój jest zielony.
Dobra, idę. Też możemy sobie pojechać. Jak nie będę umiała jeździć, to też mi możesz przyfanzolić.
Twój zielony.
Czekaj, ile wieży, ja nie umiem w ogóle. No zaraz pośpiewamy, czekaj. No weź mi się pojaw na pisie. Dobra, mamy start. Ten.
Dobra, jedziemy!
Ziu. A gdzie chcesz jechać?
Jedziemy w samolocie, palimy grube lowy.
O, będzie wyścig, będzie wyścig.
Nie.
Dawajcie, czadu.
Kolego, gdzie jesteś? Bo ciemno się już robi w ogóle. Gdzie ty pojechałeś?
Jestem już gra. Dobra, podjechałem do ciebie, stój.
Dobra. A to miał być wyścig.
Tutaj.
Nie macie tu.
Jestem za... Już jestem za tobą.
Aha. No jesteś bardzo szybki, dobra. No na raz, dwa, trzy, start.
Raz, dwa.
Trzy. Uuu, ale ty byłeś pierwszy, no ale dobra.
O, trzymamy kciuki.
Dla kogo?
A dajcie spokój! Nie wiem, oni już są za daleko.
Aaaa!
A, mam... Nie wiem, jak ty tak dobrze jeździsz. Naprawdę, niektórym babom nie powinni dawać chyba prawa jazdy, ale ja je oczywiście już dostałam.
Dobra, idziemy, idziemy.
Chyba pójdziemy powoli spać, ale lubię tak czasem po nocy sobie pojeździć. Ale fajny tu jest helikopter, helikopter. Musimy nie pojeździć.
A chcesz polatać ze mną, bo ja mam na górze u siebie w domu.
O. Nie wiem, czy dzisiaj, wiesz, może jak się pośpimy troszkę, wyśpimy.
Nie, no dawaj, chwilę polatamy. No nie lubisz latać?
O, dawajcie.
Lubię latać.
No to chodź, polatamy, bo ja mam tam.
No dobra, ale ty sterujesz.
No bo ja umiem.
Bo jeszcze się rozbijemy i się naprawdę zabijemy. A daj mi już ten motor.
Zaraz, zaraz, nie wszystko naraz.
Boże, nie no, aż mi się zakręciło w głowie, widzę dwie te same osoby.
Czekaj.
Poczekaj, już cię widzę. Oni pod twoją chatą stoją normalnie.
Ja jestem już w chacie, musisz do mnie wejść.
Wiem, widzę, na szczęście mam twój napis, który mi wskazuje.
Dobra, już tutaj za nim idę. Ja jadę?
Ja jestem w twoim domu.
No ja wiem o tym, że jesteś w domu, już mi to mówiłeś, tylko nie wiem, czemu ja jechałam, jak przed chwilą szłam. Nie wiem, gdzie jest wejście do twojego domu, o to chodzi.
A.
Chyba tu.
Wejdź od innej strony.
Dobra, ty masz dwie pary drzwi, okej. Ale ty masz wielki dom, wygląda jak biblioteka.
Wejdź tutaj, tędy, chodź.
Czekaj, czekaj, spokojnie. Rusztowaniem? Czy ty masz tu remont? Nie wiem, czy ja umiem, nie umiem nim wchodzić. Co się gapicie?
Do góry kliknij.
<laughs> Ale brechty.
Kliknij górę. Nie tak, tylko
A, ja mam skakać. Helikopter. Nie, i tak mi nie idzie do góry, bo...
trzymaj cały czas, spróbuj.
No i nie idzie.
No to nie kucaj.
Nie kucam.
No to odkliknij.
Dobra, już to ogarnęłam, jak tu się chyba wchodzi. Potrzebowałam na to chwilę przerwy, bo trzeba trochę techniki. Muszę skakać do góry, ja muszę mieć siłę, ja jestem tylko kobietką. Dobra, lecę, lecę. Już mnie będą bolały ręce. Czemu ty masz tak wysoko? A to na sam dach trzeba, no tak, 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 dobra. Ale się zmęczyłam, ty mnie dzisiaj zamęczysz, chyba ci zasnę w tym helikopterze. Mogę jakąś kawę chociaż zrobić. Jesteś tam u góry?
Tak.
Widzę cię. Dobra, lecimy szybko. A tak się da. Ale tu się męczę. To jakby leciał prawie. Hop, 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 hop na trampolinie. Jak was bolą oczy, to wiedzcie, że mnie też już bolą od tego oczy. Ale musicie jeszcze chwilę zostać, żeby zobaczyć, jak będziemy sobie fajnie latać. Jezu, ile ty tego zrobiłeś? O, jestem.
Idź na prost.
No zaraz cię zobaczę, nie bój się.
Jestem w czerwonym samochodzie.
I co cię widzę, mam tutaj wszystko obcykane. Ale on mi nie chce iść. Co się stało? Chyba utknęliśmy. No nie mogę iść. Dobra. No nie wiem, co się tutaj dzieje. Udało mi się, musiałam tak jakby wylecieć. Dobra, tylko nie wiem, czy tu teraz wskoczę. Jestem?
Tak.
Jestem w innym, nie jestem.
Musi być w czerwonym.
To po co ci dwa samoloty?
Ja jestem w czerwonym.
No to po co ci dwa samoloty, się pytam. Ja zaraz w ogóle spadnę, o Jezu!
Nie wiem.
Jezu, Jezu, gdzie ty jesteś? Weź, nie musisz sobie zrobić tu porządek, bo jesteś taki roztrzepany. Ale weź tutaj, możesz tu jakoś tak zlecieć na dół, bo ja się boję, że spadnę.
Tu jestem.
Dobra. Mi się wydaje, że... Ale one są jednoosobowe.
A! To kurde.
Ale dawaj na dół!
No lecę.
No poczekaj, bo jeszcze nie jestem pewna, czy tam nie mogę wsiąść.
No, dlaczego tu leci?
<laughs> Co się dzieje? <laughs> Dobra, czy ja jestem? Gdzieś jestem.
Z czerwonym!
Ja też tak skaczę. No jestem z tobą, ale gdzie ty jesteś kierowcą?
Z przodu.
A, tam w kabinie, nie widzimy go, dobra. No to lecimy.
Lecimy!
Dawaj! Ło, ale budynki, patrzcie.
Ja tu lecę.
Jak fajnie widać.
No.
Nie ma to jak miasto nocą. O, widzę cię!
Chcesz już wracać do domu?
Widzę cię, widzę cię. Weźmy się jeszcze przelećmy, tak żeby tu wszystko widać. Pokaż nam całe miasto, ale troszkę niżej zleć. No, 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 no. No i teraz między budyneczkami.
Też już jesteś zmęczony?
No, czekaj, lecę.
Ja też. Ale musisz chyba lądować na dachu, no nie wiem, a to.
Tutaj, bo ja mam takie przejście, parę przejść.
Mhm.
Zobacz, tutaj jest taka dróżka, widzisz?
No widzę, widzę.
To białą taką?
A kiedy ty się w ogóle tak wzbogaciłeś? 2 dni w mieście już, kurczę, jesteś milionerem.
Prawie, ale tylko Lamborghini moje jest najdroższe.
Pewnie coś nielegalnego znowu żeś wykombinował. No ale nieważne, nie mój problem. <laughs>
Gdzie tu wyparkować?
Zaparkować. A nie wiem, gdzie chcesz, bo zaraz będzie ranek. Będziemy spać chyba dzisiaj cały dzień. No trudno, warto było.
Wysiadamy już?
A ja nie będę wysiadała w locie, w tym samolocie.
A!
A, ty, to nie! Awaryjne lądowanie! O Boże, on spadł! O nie, to ja też spadam. O, ała!
O kurde.
Boże, ty nas kiedyś zabijesz, kolego.
Ja nie potrafię.
Normalnie jesteś szalony. Jesteś szaleńcem. To wygląda jak sanie... Tu są sanie Mikołaja. <gasps> Ty, chyba do nas Mikołaj przyjdzie. Ale nie ma śniegu. Jakie jaja? Widziałeś Mikołaja?
Mhm.
No, jak będziemy grzeczni, to na pewno dostaniemy prezenty. Wiecie co? My już tutaj jakoś musimy sobie poradzić i zejść stąd bez szwanku, więc będziemy kończyć. Wyśpijmy się. I zaprosimy Was na oglądanie następnego odcinka. Papatki.